Megan, bo ja znalazłem taki smerfny zbiornik i ja bym chciał, żebyś ty go potrzymała.
Chwilę poczekam, aż załatwisz sprawę.
Potrzymasz go dla mnie? Zdaje się, że nie.
And if you fall, hold my hand. Ooh, baby, it's a long way down to the bottom of the river.
Jedyne, co pozostało nam zrobić, to przeszukać cały instytut za fantami, bowiem w sumie fabularnie chyba poza Hamiltonem zrobiłem wszystko. Hamiltona zrobię dzisiaj. Poza tym chciałbym naprawdę wszystkie runy i kościane amulety znaleźć, wszystkie, bez najmniejszego pominięcia choćby jednego z nich. Dobra. Gdzie co mamy? Tam mamy kościany amulet na górze. Tu gdzieś jest runa. Chcę być ostrożny, dlatego że boję się troszkę, że możemy jeszcze spotkać gdzieś strażników. A nie chcę wdawać się w kłopoty ani w bójki. Poza tym jak na razie nasz streak tym, żeby nikogo nie zabijać. Nasze, powiedzmy, wyzwanie przejścia gry bez ani jednej śmierci. Jak na razie idzie naprawdę bombowo. Pogadajmy sobie z odmieńcem.
Lubię obserwować, jak opowieść się zmienia, gdy jest powielokroć przekazywana z ust do ust. Ciągle zniekształcona, niezrozumiana, słabo zapamiętana. W nadchodzących latach historia zmory korony zostanie zdeformowana, przekuta jak miękki metal. W jednej wersji potwór, którego należało zniszczyć. W innych ofiara niecnej zdrady. Ocalona, gdyż udało ci się znaleźć alternatywę. Ale ty nigdy nie zapomnisz prawdy, tak? A przynajmniej w swojej wersji.
No, byliśmy w pustce, z odmieńcem pogadaliśmy, posłuchaliśmy i jak na razie w sumie cieszę się, że zauważył, że się staram. Staram się przechodzić wszystko tak, żeby nikt nie ucierpiał. No, pomijając osoby, które w sumie wyrzucam na mróz, a są one um, nieprzytomne. Jest taka ciekawa fama związana z serią Arkham, z gier o Batmanie. Kiedy twierdzi się, że Batman nie zabija, ale nokauty wszystkie, wszystkie <laughs> kontuzje, głowy, uderzenia, uderzenia pałą, uderzenia o ścianę. Zostawiamy tych ludzi na mrozie, żeby zamarzli z wewnętrznym krwotokiem prawdopodobnie. Zabawnie. <laughs> Okej. Gdzie też mogę się dostać?
Obawiam się, że tutaj nigdzie nie ma wejścia na górę, że będziemy musieli śmigać sobie po dachach, ponieważ z tego co widzę, tutaj przeszukałem już wszystko, co się tylko dało. Nie ma ani jednego miejsca, które mógłbym jeszcze zobaczyć, nie ma ani jednego miejsca, które mógłbym zwiedzić. Winda tak daleko nie jeździ. W sumie do góry są scho- O, w mordę, tu jest przejście! Ale jaja! Ja nie wiedziałem, że tu są schody. What the fuck? Klucz Hamiltona. Czy to oznacza... A, okej. Czyli teraz mogę pogadać z Hamiltonem. Dostanę od niego klucz do prawdopodobnie jego biura. Hi. Nie mogę. No dobra. Dostanę klucz prawdopodobnie do jego biura. Dzięki czemu będę mógł się dostać na górę i zdobyć runę. Co w gruncie rzeczy bardzo mnie cieszy. To nie tutaj. To było jeszcze piętro niżej. On był zamknięty tutaj przy pomieszczeniu, w którym była... Tak, była straż.
Nic mi się nie wydaje.
Z kim ty gadasz? No nie wierzę i nadal nie mogę z nim porozmawiać. To jest... To jest chyba błąd gry. To jest chyba naprawdę konkretny błąd gry. Co mnie w sumie martwi, bo nie mogę nawet...
Dlaczego oni muszą
Nie mogę nawet przeszukać jego... O! Klucz Hamiltona. Dobra. To chyba po mnie to, to tutaj tyle. Dzięki. Miło było. Obawiam się jednak, że nie będę musiał tu wracać, bo cokolwiek Hamilton mógł mi powiedzieć, na chwilę obecną nie jest mi potrzebne, bo mam klucz do jego biura. Więc nie wydaje mi się, by ten bug jakoś szczególnie mnie dotykał. Zdaje się, że błąd wystąpił po tym. Fajnie. Jak pozwoliłem... O! Pokój Hamiltona. Jak pozwoliłem tamtej strażnicy wdać się w nim w rozmowę. Z nim w rozmowę. Dostaliśmy plany, dostaliśmy drut. Zbadaj madło.
Mamy w cesarstwie tylu uzdolnionych rzemieślników.
Prawda? Pistolet. Rzeczory, które generalnie mi się nie przydadzą, aczkolwiek obawiam się jednej rzeczy i martwi mnie jedna rzecz, mianowicie jak się rozejrzeć, tak nigdzie nie widzę runy. Najbliższe jest daleko, a to oznacza... Tym razem jestem pewien, że widziałem... O, zakapturzona postać, która coś ciągnęła. Tutaj Hamilton mówi o tym, że widział prawdopodobnie zmorę korony, tak. Definitywnie. Hamilton widział zmorę korony. Nowa wskazówka do misji. Przeczytaj w dzienniku, ależ do jakiej misji? Hamilton sądzi, że Vasco może być powiązany ze zmorą korony. A, a to generalnie to już wiemy, bo i z Vasco, i ze zmorą korony, czyli z doktor Hypatią rozmawialiśmy. Wyratowaliśmy doktor Hypatię, nie zabijając jej.
Podaliśmy jej antidotum, które stworzyliśmy i wszystko gra. Podoba mi się, podoba mi się, że mogę generalnie przechodzić ten tytuł, nie martwiąc się, się o to, że poniosę jakieś złe konsekwencje, dlatego że jak na razie podejmuję wszelkie wybory, które mnie naprawdę cieszą. Także jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. No i chyba nic tu po mnie. Co mnie troszkę martwi, ponieważ myślałem, że to tutaj będzie ukryta runa, albo przynajmniej jakieś przejście na dach, cokolwiek. A wydaje mi się, runa jest bardzo blisko. Wydaje mi się, że w takim razie będę musiał wyjść na zewnątrz i podróżować tam z dachu. Co jest nieco niepokojące. Ta. Biuro Aleksandrii Hypatii. Czyli jestem tutaj. I to jest biuro Hypatii, o tutaj. Jej doktoraty i tak dalej. I jest też pokój Hamiltona, a więc najprawdopodobniej będziemy musieli... Tia. Tędy się nie dostanę, okej. Dobra, plan jest taki. Wchodzimy tutaj. Bierzemy sobie teleport. I Spidermanie dostajemy się. O! Tam jest okno, a na górze jest kościany amulet. Zacznijmy od ciebie. Hej! O, jeszcze są jakieś rzeczory. Jaj nie podniesiemy, bo nie chcemy wykluwać żadnego sępa. Jedynym sępem na rzeczory jesteśmy tu my. A więc dostaniemy się tutaj, gdzie jest runa. Hop. Dzień dobry. Oj. Dobrze. Przycisk. Czy to przywoła mi windę? Owszem. Dobra. Magiczne pytanie brzmi, jak ja się stąd dostanę? I dokąd? Główny hol. Martwi mnie trochę, że widzę przecież, że jest jeszcze jeden poziom. Poniżej. Jest jeden poziom, na którym definitywnie mogę znaleźć runę i to jest ta runa tutaj widoczna poniżej. Może coś się odblokuje, kiedy uda mi się już zająć tą wieżą. To się wydaje w miarę sensowne. Wydaje mi się, że mogę to zrobić bezproblemowo, aczkolwiek... Dobra, jest tu dwóch strażników, którymi muszę się zająć. Oj, zacznijmy od tego, że wolą...
Poczekaj, ja tam sprawdzę.
że wolałbym na nich nie korzystywać. What the fuck?
Hmm.
Strzałki usypiającej.
No cześć. Śpij sobie. Okej. Poszło całkiem sprawnie. Wieża strażnicza. Czy ja muszę ją zniszczyć, czy muszę tu jakoś coś przekręcić? Niekoniecznie.
Dwa miesiące to zostawi.
Tam jeszcze na dole jest koleś, a jestem ciekaw, czy to jest wejście... A już wiem, tam są kuchnie, okej. I w sumie ta runa jest gdzieś tam. Ale runa jest pod ziemią, jest na jakimś poziomie, którego nie mogę odblokować. Tam jest koleś. Ja sobie zapiszę grę, bo coś czuję, że może być problematyczne, jeżeli to schrzanię. No dobra.
Czyli jeśli mam dwa, jedno mutant, wciąż mam jedno.
No to, to fruniemy po ciebie. Raz kobzie śmierć.
Potem jest je.
Oj.
Nie,
Powiedziałbym, że idealnie, ale zrobiłem ten rulon. Prawie sobie złamałem kark. Średnio ciekawie. Wręcz głupie to było. To mogło zaważyć nie tylko na sukcesie tej akcji, ale również na tym, żebym nie przeżył. A wolę przeżywać, ponieważ będziemy musieli żyć, żeby dokończyć grę. Hi. No wiesz co? Okej. Dzień doberek. W takim razie musimy wyłączyć teraz to cudo. Jak to zrobimy? Jak tego dokonamy? Mogę tak po prostu się tam teleportnąć? Mogę wyjąć to? I sprawa rozwiązana. Bomba. Okej. Okej, tam płynie nasza przyjaciółka. W pożądalu. Tam są rzeczory. Jest tu coś, co może mnie uratować? Niekoniecznie. Uzupełnię sobie jedynie eliksiry i... Zanim do ciebie przyjdę, muszę odkryć gdzie. Dosłownie, muszę odkryć gdzie do diabła jest ukryta ta cholerna runa. Zauważyłem jedną rzecz. Jestem teraz w holu, a tutaj, znaczy w lobby, a tutaj jest wejście do piwnicy. Nie wiem jak, ale mam takie dziwne wrażenie, że będąc tutaj mogę wcisnąć coś, na przykład to. Nie, to mnie jedzie do góry. Czy wy mnie pojedziecie w dół? Czy to jest plan, który... O mój Boże! Oh shit! To nie było w planie. No więc generalnie wiemy, że mogę się dostać do piwnicy zestrzeliwując, a zestrzeliwując... What the fuck? Niszcząc generalnie te rzeczory. Pojedźmy jak najwyżej. I zaczepię się o jeden z tych skurczybyków.
Strasznie mnie cieszy, bo Klaudia ostatnio, moja ukochana, wraca do... Hi! To będzie wyglądało super. Udało się, ale bomba! Bajer. Moja Klaudia wraca ostatnio do moich odcinków z Blair Witch, aleśmy tę grę ukochali, po prostu jest świetna. Przydałby się jakiś taki horror w tym klimacie. Mało takich gier wychodzi. Będę musiał się sam wziąć za robienie horroru, żeby taki wyszedł. Biuro rzeczy znalezionych. Bajer! Generalnie Klaudia ostatnio zauważyła, że w pierwszej części Blair Witch gry. No. O, ciekawe. W pierwszym, yy, w pierwszej części gry Blair Witch jest Dale Cooper z Twin Peaks, który sobie siedzi w restauracji i zajada ciasto. Ciekawe rzeczy. Ciekawe tu rzeczy naprawdę są. I Anton Sokołow. Obraz. I sztaba. Pamiętnik, to czytaliśmy. Sztaba złota. Bajer. No to fajnie. Coś jeszcze. Nie wydaje mi się, by mroczny wzrok szczególnie mi pomagał na tym etapie. Będę musiał go rozwinąć, aczkolwiek jeżeli tylko się pojawi opcja, to zechcę sobie przywoływanie, znaczy przywoływanie, przyciąganie przedmiotów zrobić jako a, moc. Dlatego, że będę tego potrzebował, żeby, tak jak w sytuacji w poprzednim odcinku, nie musieć się wpakowywać między czwórkę strażników, tylko przyciągnąć runę do siebie i zwiać. Co mi znacznie ułatwi sprawę. Nie mogę włączać tych reflektorów, co mnie trochę martwi, ale spoko. Tu są piece, w których palono niewiernych, a tutaj... Może się mylę, ale wydaje mi się, że chyba nic tu po nas. Chyba naprawdę. I mamy tu już czego szukać. Ciekawe. Bardzo ciekawe. No dobra, to w takim razie wyfruwamy do góry. Nie wydaje mi się, by była ciekawsza opcja. Musimy po prostu się dostać na górę. Spoko. W sumie cieszy mnie to, bo gra mi naprawdę odpowiada, więc... Oj. Zwyczajnie świetnie się bawię. Takie rzeczy ukryte jak tutaj. Te elementy, które pozwalają mi na to, żeby rzeczywiście poeksplorować i... To jest guzik. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Usprawniona i ulepszona wersja jedynki, aczkolwiek optymalizacja leży. Bo gra naprawdę powinna chodzić znacznie lepiej. A nie chodzi, co mnie martwi. No i bardzo dobrze. Oczywiście, że bardzo dobrze, panie kucharzu, bowiem idziemy do naszej przyjaciółki Megan. Megan Fo... Niech to jej nie zabije. O mój Boże, szturchnąłem to jakby to ją trafiło, to by z niej zostały atomy. Mam nadzieję, że nikogo nie zabiłem, żadnej ryby. Nie? Łączna liczba zabójstw zero. Bomba. Jezus Maria. Z drugiej strony teraz mnie korci. Korci mnie, żeby coś przetestować. Mam głupi umysł i, i frajdę dziecka, kiedy próbuję różne rzeczy.
Megan, bo ja znalazłem taki smerfny zbiornik i ja bym chciał, żebyś tego potrzymała.
Chyba poczekam, aż załatwisz sprawę.
Potrzymasz go dla mnie? Zdaje się, że nie. Okej. Nic tu nie ma. Wszystko, co mogłem, przeszukałem. Wydaje mi się, że wszystkie rzeczy mam. Wszystkie...
Pewnie część twoich starszych krewnych tu zaglądała, kiedy było to jeszcze solarium sanatoryjne.
Najprawdopodobniej tak.
Czy możemy już się stąd zabrać? Nie podoba mi się to miejsce. To jak?
To tak, że możemy. Zebrałem już wszystko.
Tak, wracajmy już na statek.
Będzie czadowo, będzie naprawdę czadowo.
Co z Sokołowem?
Nie, ale to Hypatia była zmorą korony.
Co? Nie, nie wierzę.
Duke podstępem nakłonił ją do wstrzyknięcia sobie szkodliwej wersji jej serum. Zmieniło ją, ale było na to antidotum, więc przeżyła. Jeśli pamięta swoje zbrodnie, będzie musiała z tym żyć.
A co z Sokołowem?
Oddali go komuś zwanemu Kirin Jindosh. Znasz go?
Wszyscy go kojarzą. To wielki wynalazca Serkonos.
Czas na niego. Oby Antonowi nic nie było.
Też mnie to martwi. Fajny gość. Zabójczość zero. Ekstra. Huh. Litościwie, podoba mi się. Runy sześć na sześć. Kapliczki odmieńca jeden na jeden, kościane amulety pięć na pięć, obrazy trzy na trzy, plany trzy na cztery. Jeden plan jedynie gdzieś mi umknął, ale poza tym jest naprawdę ekstra. Jest naprawdę ekstra. Podoba mi się. Misja Droga Pani Doktor ukończona. O, świetna giera. Podoba mi się. Niestety mnie wykryto. Postaram się w następnych odcinkach, żeby mnie nie wykrywano, ale jednak problem polega na tym, że przy op- takiej optymalizacji zwyczajnie ciężko operuje się postacią, kiedy jest to odrobinę niepłynne.
Sokołow był swego czasu dunwallskim geniuszem. Odmienił nasze miasto swoimi wynalazkami. Elektryczność dla fabryk, kolejki mknące nad drogami. Kiedy dorastałam, jego brzęczące i świecące urządzenia dbały o moje bezpieczeństwo. Śmiałam się z jego opowieści, a jego skandaliczne wypowiedzi szokowały arystokrację i rewidentów. Teraz, tyle lat później, Kirin Jindosh jest geniuszem Karnaki. Szaleńcem, który dał Duke'owi złowrogie maszyny. Ruszają się jak ludzie, choć nimi nie są. Mechaniczni żołnierze, którzy walczą i zabijają. Muszę się dowiedzieć, gdzie trzymają Sokołowa i wyciągnąć go stamtąd żywego. Uratować jednego geniusza i okiełznać drugiego, nim stworzy armię mechanicznych żołnierzy.
No w porządku. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Aczkolwiek martwię się, bo teraz jeżeli będziemy mieli do czynienia z mechanicznymi robotami, może być naprawdę ciężko poradzić sobie na otwartym terenie, tudzież na zamkniętym terenie w momencie, kiedy będę chciał używać mocy albo uciekać przed alarmami.
A technologicznym geniuszem nie jestem. Zwyczajnie nie jestem, bo stroniłem od tego. Notatka od Megan Foster. Doktor Hypatia. Czy doktor Hypatia jest z nami na statku?
Chcę tylko, by Anton wrócił tu, cały i zdrowy. Jak to się stało, że ten sta... Zanim wyruszymy, lepiej porozmawiaj z Hypatią. Zajęła jeden z pokoi, ale chyba tylko na chwilę. Chciała być z dala od Addermire.
W zupełności rozumiem, że chciała być z dala od Addermire. Co mnie ciekawi, bo... Ależ pięknie. Ależ jest tu pie... Spójrzcie. Przepięknie. Tam jest doktor Hypatia. Chyba. A jestem ciekaw, co mogę zrobić z kościanymi amuletami, które zdobyłem i z runami, które mam. Kościane amulety, nie wybrano amuletu. Co my tu mamy? Okej. Okay. No, nie bardzo. Krótka niewidzialność po... Nie, no ale to nie chcę zamordować nikogo. Uduchowiony. W sumie uduchowiony brzmi całkiem nieźle. Silne płuca też brzmią nieźle, ale... Uduchowiony jest okej. I silne płuca w sumie też, dlatego że jeżeli przyjdzie mi na przykład szukać jakiejś runy pod wodą, w sumie w dowolnym momencie mogę wpakować sobie ten amulet, znaczy nie amulet, tylko kościany, znaczy no tak, kościany amulet sobie mogę tutaj władować. Notatki mocy. Co też możemy zrobić? Możemy ulepszyć swoją postać znacznie, bowiem mam ich sześć. Domino. Domino jest spoko, dlatego że pozwoli mi powalić kilka wrogów jednocześnie. Tworzenie amuletów też wygląda naprawdę obiecująco. Naprawdę obiecująco. Co dają kolejne poziomy? Nie mam pojęcia, ale spada szansa na spaczenie. No definitywnie tworzenie amuletów się przyda, bo pozwoli mi to na to, żeby statystyki trochę polepszyć. O! Jak nic. Systemy bezpieczeństwa i dodatkowe obiekty, w tym obiekty, które naprawdę mogą być dla mnie fabularnie ważne. To jest coś, czego naprawdę chcę. To jest coś, co bardzo ułatwi mi i usprawni rozgrywkę. Brzmi czadowo. Mignięcie, daleki chwyt. <gasps> Przyciągaj obiekty! Bardzo tak. Bardzo, bardzo tak. Spowolnienie, czas na chwilę. Nie, nie, nie. Przyciąganie obiektów definitywnie. To wyratuje mnie z takiej sytuacji, kiedy mam kilku strażników i przy nich jest runa i chcę ją przejąć, nie zauważawszy, pozostając niezauważywszy, niezauważony. <laughs> Jezus, język mi się plącze. Tak czy owak musimy pogadać jeszcze z Hypatią. Jestem ciekaw, co ma ciekawego do powiedzenia, a ta łódka nie wygląda jak Hypatia. Nie. To dlatego, że Hypatia jest tam.
Cześć Megan, nie zamykaj drzwi. Dzięki wielkie. Zobaczmy, co do powiedzenia ma Hypatia.
Co za bezczelność najwyższej... O, jesteś. Zostań z...
Doktor Hypatio, czy pamięta pani cokolwiek, co mogłoby mi pomóc? Muszę znaleźć Antona Sokołowa. Potrzebuję go, by poznać plany Duke'a.
Pamiętam tylko strzępki. Duke jest blisko ze swoim wielkim wynalazcą, Kirinem Jindoszem, ale to człowiek o empatii modliszki. Myślę, że jednocześnie podziwia i nienawidzi Sokołowa. Odwiedziliśmy Aramisa Stiltona. Podobał mi się, ale stało się coś złego. Ach, pamiętam pojedyncze rzeczy. Przykro mi.
Nie martw się na razie. Może coś z tego będzie pomocne.
Mam taką nadzieję. Nie wiem, czy do końca rozumiem, ile ci zawdzięczam, ale mam u ciebie dług za pomoc w Addermire. Dziękuję.
Proszę bardzo. I to na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że się wam podobało i mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Dajcie znać poniżej, jakie są wasze wrażenia po Dishonored jak na razie. Dajcie znać poniżej, jak dobrze się bawicie, czy seria się wam podoba tymczasem. Ode mnie to tyle. Słyszymy się jutro w kolejnym odcinku i niebawem wyniki konkursu na kopię Dishonored dwa oraz nowy konkurs na kanale. Pamiętajcie o zostawieniu po sobie kciuka w górę, jeżeli film wam się podobał tymczasem. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
You went and left me, but you never really leave me. No matter what I do, I don't mind when I dream.